Witam, witam na kanale Pasje Babci Ali. Słuchajcie, ostatnio byłam na giełdzie lubińskiej. To jest giełda starości, która odbywa się co sobotę. I co kupiłam? To jest mój nabytek. Przyda się. W domu się wszystko przyda i to jest jedna z rzeczy, tak zwana z moich przydasiów. A do czego to będzie służyło? Słuchajcie, idealny znalazłam kosz wiklinowy. Piękny, cały, niezniszczony, a potrzebny to jest do noszenia drzew do kominka. Także akurat to dostałam. A jak było na tej giełdzie, co widziałam, to chciałabym Was zaprosić właśnie na takie krótkie przejście po tymi powiedzmy uliczkami giełdy, w ogóle po giełdzie staroci lubińskiej. Co tam jest, co tam można zobaczyć, co można kupić, to naprawdę jest dużo rzeczy ciekawych. Także zapraszam, żeby uliczkami tymi pochodzić między tymi starociami. Jeżeli się będzie podobało, to się będę bardzo cieszyła z tego. A teraz zapraszam na giełdę przydasiów.
Lubińska giełda staroci jest dość znana na Dolnym Śląsku. Każdej soboty odbywają się tutaj właśnie takie przetargi, sprzedaż, pokaz różnych rzeczy. Są to i starocie, i nowe rzeczy. Przyciąga tutaj na tą giełdę bardzo dużo ludzi tutaj z tego rejonu dolnośląskiego i nie tylko. Przyjeżdżają tutaj ludzie, którzy mają coś do sprzedania, do zaoferowania. Ta giełda dość jest popularna. Niemal w każdą sobotę mieszkańcy Lubina mogą tutaj przyjść na giełdę, pooglądać, pospacerować, coś sobie znaleźć do domu i tak zwanego, jak ja to czasem nazywam, przydasia. A nuż się przyda coś tu kupić. Bardzo dużo osób tutaj przyjeżdża na tą giełdę. Chodzą, spacerują, dotykają, może nawet na tej giełdzie coś zjeść, napić się kawy. Bym powiedziała, że takie sobotnie przedpołudnie, jakie jest, w czasie której odbywa się właśnie ta giełda, jest dla wielu mieszkańców niesamowitą atrakcją. Atrakcją jest również dla tych, co tutaj starają się coś sprzedać, pokazać. Ja również tutaj przychodzę na tą giełdę. Odpowiada mi ten klimacik, gdzie można pooglądać te wszystkie starocie. Trafia się czasem perełka, jak przyda się jakiś. Tym razem akurat może nie tak wszystko mi się podobało, żeby coś tam do domu kupić, ale pooglądać, podotykać, to zawsze można i to zawsze jest ciekawe. To by się chciało mieć chociażby tutaj te jakieś dzbanuszki czy paterę, która mi się tutaj podoba. No jest kilka rzeczy. Ciekawy ten świecznik.
Słuchajcie, każdy coś, jeżeli szuka i chce coś kupić, to znajdzie. Ta patera może tutaj trzeba byłoby ją wyczyścić, ale koneserzy tych wszystkich staroci wiedzą, co z tym zrobić. Idąc tak tymi uliczkami, chciałabym Was zaprosić tak spokojnie, żebym ja już nie musiała tutaj cokolwiek mówić, a Wy sobie spokojnie pooglądacie, co tutaj na tej giełdzie można spotkać, co ja tutaj widziałam, bo atrakcji jest sporo. Może nie dla wszystkich, może nie każdy lubi takie stare rzeczy oglądać. Można też powiedzieć, że to są rupiecie, ale co mi tam zależy, żeby pochodzić i pooglądać, podotykać, a w tym wypadku pokazać to dla Was. A więc zapraszam i pooglądajcie sobie. Jeżeli się będzie podobało, niezmiernie mnie to ucieszy.
Spacer po lubińskiej giełdzie dobiegł już końca. Pokazałam Wam atmosferę, jaka tu panuje, rzeczy do obejrzenia i do kupienia. Jeżeli się filmik podobał, proszę łapkę w górę, subskrypcję również mile widziane i za to wszystko Wam dziękuję. A za to, żeście ze mną obejrzeli ten filmik, to się niezmiernie cieszę, jeżeli się komuś coś tutaj spodobało. A więc do zobaczenia i do usłyszenia.